Dzień dobry kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj przychodzę z nowościami do Was, także bardzo się cieszę. Jakie tu mamy nowości? Za 5 zł mamy 7, 13, 21. Zdrapka ładna, podoba mi się wizualnie. Kiedyś była taka za złotówkę, tu Wam wkleję zdjęcie, może ktoś pamięta. Trochę inne zasady miała, wiadomo. Stopnie wygranych od 5. 15, 20, 25 nie ma, 30 też nie ma, później dopiero 50, 70, o, stówki też nie ma. Okej. Dobra, i druga nowość, czyli za 20 zł gra o milion. Kiedyś już też była taka zdrapka. No, taka no bordowa, taka ciemna czerwona. Tutaj takie stopnie wygranych. 60 nie ma, jest 50, później 70. No tak, bo tu jak znajdziesz koronę, to od razu masz 7 dyszek. Dobra. Wkład to, kochani, 70 zł dzisiaj. Także zobaczymy, co z tego będzie. Zdrapki są właśnie od jakby mojej siostry, bo u niej właśnie w firmie zrobili zdrapeczki, wprowadzili, także bardzo się cieszę. I fajnie, bo mogą sobie, wiecie, siedzieć, wybierać sama. <laughs> Także bardzo fajnie. Ja ogólnie jeszcze jestem, dopiero się chyba zaczyna moja choroba. Właśnie zaczyna mnie coś rozkładać, ale mam nadzieję, że wydobrzeje szybko. No i dobra, numerki wybierałam sama. Także ogólnie mam tak, czekajcie, może Wam pokażę. Wybrałam sobie oczywiście moją dwójkę. Wzięłam ostatnią z paczki. Wzięłam też chyba pierwszą z paczki, czy nie? Czekajcie. Pierwszą z paczki? Nie, nie brałam, dobra. Mam 37, bo lubię 37, dziewiątkę wzięłam. 50 właśnie ostatnią, 14 lubię i 47 jeszcze wzięłam. No i właśnie moją dwójkę, także zobaczymy. No i co, szukamy tutaj tak, siódemki, trzynastki, wtedy wygrywamy razy 2, ewentualnie 21, wtedy wygrywamy razy 3. No i dobra, trzymajcie kciuki, zobaczymy, co z tego będzie. I mamy tak, czwórkę, 30, 25, 26, 28 i zjeżdżamy w dół. Mamy 14, 32, 9, 17 i o! I na końcu się schowała siódemka. Także fajnie, jakaś wygrana będzie w końcu, bo te premiery ostatnio to jakaś masakra. I sprawdzamy. Piąteczka, dobra. Zawsze to coś, bardzo fajnie. Kontrolne tutaj, M. Ok. Pierwsza zdrapka i już jest wygrana, także fajnie. To weźmy sobie teraz może tą ostatnią z paczki, bo jestem ciekawa. Z numerkiem 50. No i szukamy. 7, 13 albo 21.
I co tu mamy? 28, 14, 26, 27, 25, 22, no i dziewiątka. Także ta jest już przegrana. Tak jest, kontrolne różne. Ok, no to co? Weźmiemy teraz może tą dziewiątkę. Dziewiąteczka wjeżdża. No i szukamy. O, jak przesunięta. Dobra, czyli teraz będą kontrolne z lewej pewnie. 7, 13 i 21 szukamy. No, same oboki. <laughs> 26, 28, 18 i 16. Tak więc ta już jest pusta. Kontrolne potwierdzają. No to bierzemy teraz może czternastkę, a później zrobimy tą 37 i 47. Dobra, czternastka wjeżdża. No i szukamy. Ósemka, dziewiątka, 18, 19, jak po kolei. 26, 16, 14, 31 i 3. Także ta również jest przegrana. Tak jest, kontrolne również różne. Czekajcie, bo ja tu pomieszałam zdrapki. O, dobra. Tamte są przegrane, ta jest wygrana. Dobra. To teraz 37 numer. I lecimy. I mamy 22, 27, 28, 24, 30. Dalej jest trójka, 17, 23, 25 i 12. Także ta też jest przegrana. No i co, chyba z tą piątką skończymy. <laughs> Tak chwaliłam. No i dobra, ostatnia. 47 numerek. O, a nie, myślałam. Boże, to jest trzynastka. <laughs> Nie wiem, co mi z tą czternastką, może to może co 7 powinno iść, nie? <laughs> A co taka trzynastka się wcisnęła. Już myślałam. No, ale niestety. Dobra. Szukamy 7, 13 oraz 21. <laughs> No i co? I pusto. Dobra, jeszcze sprawdzę. Kontrolne, różne. Dobra, czyli z tych zdrapeczek za 5 zł wygrała tylko jedna i dała zwrocik. I mamy jeszcze dwa razy grę o milion. Wybrałam numerek 14 oraz pierwszy. To chyba zaczniemy od Szymonowej jedynki. Tylko tu już muszę troszkę oddalić. O. No i dobra. Szukamy oczywiście tej liczby w pionie. I do tego szukamy portfela. Przypisaną wygraną wygrywamy. Ok. A jak znajdziemy koronę, to od razu mamy 7 dyszek. No i dobra. To lecimy. Gra pierwsza. I tu wygrywa jedynka.
A mamy tak. 36. O, patrzcie, jedynka w jedynce wygrywa. Może to znak. 37, 28, o, i dwójka. Dobra, gra druga. 17 szukamy. I mamy trójkę, dziewiętnastkę, 42, 21 oraz 5. No dobra, to teraz gra trzecia. I szukamy 23. A mamy 47, 27, 13, 49 i 25. Także tutaj też niestety nic nie ma. I teraz gra czwarta. Szukamy 26, a mamy 7, 9, 39, 46 oraz 24. Ok, i ostatnia gra. Szukamy okrągłej 30. I mamy tak 16, 32, 35, 31 i 12. Także tutaj pusto. Tak jest, kontrolne różne. Ta jest przegrana, no to mam nadzieję, że ta czternastka moja się spisze lepiej. Wjeżdża teraz numer 14. No i lecimy. I w grze pierwszej szukamy dyszki. A mamy tak 36, 8, 2, 18 oraz 13. Gra druga, szukamy 26. A mamy tak 16, 32, 24, 19 i 27 obok. Ok, gra trzecia, szukamy 35. I mamy tak 37, 11, 45, 28 oraz 39. Także tutaj też nic nie ma. Przedostatnia gra, szukamy siódemki. A mamy 30, 15, 41, 22 oraz 9. No to co? Ostatnia szansa w grze piątej i szukamy, wow, wysoko, 49. A mamy tak, piąteczkę, 23, 47, 48, ale blisko, już myślałam, że to jest 49, ale to patrzcie, 47, 48, to teraz powinno być 49, nie? <laughs> Aj nie, szóstka odwróciła się, <laughs> dziewiątka. No niestety. Nie udało się w tych za 20 nic dzisiaj wygrać, ale to nic, będziemy oczywiście brać je na odcinki, do miksów, także oj, kiedyś na pewno coś się trafi. No a dzisiaj niestety kończymy tylko z piąteczką w 7, 13, 21 i w mojej dwójeczce się trafiła. Na pocieszenie coś tam jest, nie ma na pusto, także spoko. No i co, kochani, premierka zaliczona, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy pamiętacie właśnie tą poprzednią zdrapeczkę za złotówkę, która kiedyś była. No i co, ja się, kochani, z Wami żegnam. Idę do wyrka <laughs> się kurować. Przypominam, kochani, że dzisiaj jeszcze, bo dzisiaj jest piątek, o godzinie 12 wchodzi odcinek na drugim kanale, Zwyczajni Niezwyczajni, także serdecznie zapraszam. Będzie nam bardzo miło, jeżeli wpadniecie i odwiedzicie nasz kanał, dacie subika. No i co, kochani, ja się z Wami będę żegnać, także życzę Wam pięknego dzionka, życzę samych wysokich wygranych w zdrapkach. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, także do zobaczenia, pa pa!